Nie jest tajemnicą, że retro w nurcie masowym dominuje już od dłuższego czasu. Ponowna interpretacja ubrań sprzed lat stała się czymś absolutnie powszechnym. Wielu z nas ma w domach rzeczy po rodzicach czy dziadkach. Czemu więc nie wykorzystać tych wszystkich ciuchów do aktualnych stylizacji? Dzięki temu zestawiamy tradycję z nowoczesnością w sposób, który zaskakująco dobrze wygląda. Jednak czy kryje się za tym coś więcej? Zapraszam do materiału. Dzięki TikTokowi dawne ubiory powróciły do mainstreamu. Estetyka Y2K nawiązująca do lat 2000 bez vintage praktycznie nie istnieje. Welurowe dresy Juicy Couture są symbolem tamtej epoki, a Paris Hilton jej ikoną. Pastelowe kolory, zamek w bluzie czy spodnie z rozszerzoną nogawką to elementy, które definiują Y2K. Do tego crop topy oraz tak zwane baby tees, obcisłe koszulki z napisami w stylu Princess, Iconic. Popularność zyskały również srebrne torebki czy kurtki z połyskiem, bo wtedy dosłownie wszystko miało się świecić. Nic dziwnego, że ludzie zaczęli drążyć na rynku wtórnym. Tylko tam można było znaleźć autentyczne ubrania z przełomu lat 90. i 2000. To dlatego vintage stało się fundamentem większości estetyk. Bez niego nie da się odtworzyć tamtego looku. TikTok stworzył środowisko, w którym trendy zmieniają się szybciej niż pory roku. Vintage idealnie nadaje się do tego rotacyjnego świata, bo pozwala dowolnie mieszać epoki i style. Wiele z tych mikrotrendów wręcz wymagało ubrań z drugiej ręki, bo tylko one zapewniały autentyczny wygląd i jakość. Świetnym przykładem jest estetyka old money. Styl nawiązuje do garderoby ludzi zamożnych, rodzin z wielopokoleniowym majątkiem. Nie ma tu logomanii ani przepychu, liczy się prostota, wykonanie i stonowane kolory. Beże, biel, granat, oliwka. W second handach bez większego wysiłku znajdziemy elementy tej estetyki. Wełniane swetry, chinosy czy loafersy w naprawdę dobrym stanie. Często są to ubrania wykonane lepiej niż współczesne fast fashion, a upływ wieku nie robi na nich wrażenia. Złożenie outfitu w stylu old money z rzeczy z lumpeksu jest zaskakująco proste, a efekt końcowy często lepiej niż zadowalający. Vintage jest po prostu autentyczne, posiada coś, czego sieciówki nie są w stanie osiągnąć. Mikrotrendem wartym wskazania jest Office Siren. Ten styl również korzysta z drugiego obiegu. Na polskie realia byłaby to kobieta sukcesu, która robi karierę. Stylistyka nawiązuje do lat 80. oraz tak zwanego power dressingu. Ubranie miało podkreślać władzę, pewność siebie, autorytet. Garnitury o wyraźnej linii ramion, dopracowane fasony i charakterystyczne dodatki to elementy obowiązkowe. Do tego dochodzą mocno spięte włosy, kolczyki czy metalowe oprawki okularów. Detale, które mogą wydawać się nieznaczące, jednak całościowo mają ogromny wpływ na odbiór stylizacji.
Współczesna Office Siren także czerpie inspirację z popkultury. Punktem odniesienia stały się chociażby postacie grane przez Gisele Bündchen oraz Emily Blunt w filmie Diabeł ubiera się u Prady z 2006 roku. Kobiety pewne siebie, świetnie skrojone, eleganckie i lekko wyniosłe. Jest to więc swojego rodzaju reinterpretacja, ale bardziej zadziorna i odsłaniająca więcej ciała. I właśnie dlatego funkcjonuje nie tylko jako strój do pracy. Świetnie sprawdzi się podczas spotkań biznesowych, konferencji czy wieczornych eventów. Vintage to nie tylko stare ciuchy. Korzystając z rynku wtórnego, szukając w nim tego, co do nas pasuje, pokazujemy, że nie idziemy utartymi schematami. Nosząc daną rzecz, niejako zakładamy na siebie kawałek czyichś przeżyć. To uczucie, o które trudno w sieciówce. Styl vintage zdecydowanie pozwala wyróżnić się z tłumu. To już nie jest sweter wyprodukowany w setkach tysięcy egzemplarzy. Często trzeba się natrudzić, żeby zdobyć coś estetycznego. Wśród ogromnej ilości odzieży dostępnej na rynku wtórnym, znalezienie czegoś naprawdę dobrego wymaga więcej czasu. Jednak kiedy w końcu trafiamy na item, na który polowaliśmy przez wiele miesięcy, czujemy prawdziwą satysfakcję. Im dłużej czegoś szukamy, tym bardziej to doceniamy. Zakładając upolowaną kurtkę, od razu przypominamy sobie cały trud włożony w jej zdobycie. Ma ona dla nas o wiele większą wartość, aniżeli suma wydanych pieniędzy. Ekscytacja, kiedy w lumpie trafiamy na rzecz od designera za dosłowne grosze, jest porównywalna z grą hazardową. Jednego dnia możemy wrócić z niczym, drugiego natomiast natrafiamy na polo od Ralpha Laurena, kurtkę Retro X od Patagonii czy stare bluzy z Stussy. To dla takich momentów odwiedzamy second handy. Nie ma co ukrywać, internet odegrał ogromną rolę w popularyzacji drugiego obiegu. Kiedy dana estetyka wystrzeliwuje, ludzie odruchowo zaczynają szukać rzeczy, które umożliwiają jej odtworzenie. I właśnie tu pojawia się vinted. To taki cyfrowy second hand, w którym możemy znaleźć ubrania z całej Polski, a także reszty Europy. Platforma wywołała małą rewolucję, pozwoliła połączyć kupujących i sprzedających z najróżniejszych miejsc, dając dostęp do rzeczy, których nie znajdziemy w sieciówkach. Dla wielu osób to najwygodniejsza forma poszukiwania tego jedynego itemu, szczególnie jeśli w lumpeksach akurat nic nie ma. Oczywiście nie jest idealnie, wymiary podane w ogłoszeniu to jedno, a rzeczywistość to drugie. Czasem coś nie leży, czasem wygląda inaczej niż na zdjęciu, ale i tak przewaga jest duża, bo skala platformy pozwala znaleźć ubrania, które idealnie wpasowują się w aktualne mikrotrendy lub nasze potrzeby. Kolejną siłą napędową była reakcja na przesyt. W latach 2019-2021 coraz częściej mówiło się o fatalnych warunkach pracy w sieciówkach, tym bardziej w markach ultra fast fashion. Shein, Temu, AliExpress. Wraz z rosnącą świadomością środowiskową vintage stało się naturalną alternatywą. Kupowanie ubrań z drugiej ręki przestało być postrzegane jako oszczędność, a zaczęło mieć wymiar lifestyle'u. Dając ubraniom drugie życie, ludzie realnie czuli, że robią coś dobrego, a jednocześnie mogą świetnie wyglądać. Nostalgia, powód, przez który uważamy, że starsze filmy były genialne, a dawna muzyka miała przekaz. Z ubraniami nie jest inaczej. Zakładając coś, co ma określoną historię, czujemy, jakby przenosiło nas do tamtej rzeczywistości. Trochę na zasadzie wehikułu czasu. Gdy jest to rzecz, którą przekazał nam starszy członek rodziny, posiada ona dodatek w postaci wartości sentymentalnej. Duch danego okresu może wręcz emanować z konkretnego przedmiotu. Jest to o tyle ważne dla mnie, jako przedstawiciela generacji Z, iż nie miałem okazji uczestniczyć na żywo w wielu ważnych kulturowo momentach. Lata 80. i 90. zapisały się na kartach historii mody. My, ludzie urodzeni po 2000 roku, dzięki używanej odzieży, chociaż na chwilę możemy przenieść się do tamtych czasów. Z jej pomocą możemy tworzyć własne historie, którym towarzyszyć będą ubrania wyprodukowane jeszcze w minionym milenium. Porozmawiajmy o ludziach. W końcu ktoś musiał odpowiadać za upowszechnienie stylu vintage, tym bardziej w dobie influencerów, którzy realnie kształtują to, co aktualnie się nosi. Wśród osób, które wyniosły retro na salony, należy wyróżnić Emmę Chamberlain, niezwykle popularną amerykańską youtuberkę. Jej stylizacje są proste, a zarazem estetyczne i dopracowane. Emma pokazuje, że w tym stylu może ubierać się każdy z nas, bez względu na zawartość portfela. Dzięki temu vintage nie tylko stało się modne, ale też osiągalne. Ludzie zaczęli kopiować ten ubiór, a trend przestał kojarzyć się z czymś niszowym. Wspomnieć trzeba też o Belli Hadid. Jej outfity, chociaż trudne do jednoznacznego opisu, w mojej opinii są synonimem mody vintage. Spódnica w kratę, wyblakłe lub przeciwnie, skrajne, jaskrawe kolory to jedne z przykładowych elementów. W dodatku akcesoria w postaci charakterystycznych okularów czy poręcznych torebek tworzą rozpoznawalny klimat. Zestawiając to z popularnością Belli, nic dziwnego, że będzie stanowiła inspirację dla milionów osób. Słowem podsumowania, vintage to znacznie bardziej złożone zjawisko niż mogłoby się wydawać. Chęć noszenia rzeczy pochodzących z minionego milenium ma podłoże w wielu aspektach. Od ratowania planety po obserwację ulubionych influencerów. Ważna jest też sama trwałość. Skoro ubranie przetrwało 20 lat, daje pewną gwarancję, iż posłuży nam przez kolejne dekady. To szczególnie istotne w dobie fast fashion, ciuchów, które po jednym sezonie nadają się do wyrzucenia.
Drugi obieg to również idealne narzędzie do pokazania własnej indywidualności. Pozwala wyróżnić się wśród identycznych ubrań, wzorów, dając szansę nosić coś naprawdę wyjątkowego. Czy trend na stare ubrania kiedyś zniknie? Szczerze wątpię. Retro już tak wpisało się w aktualną modę, nasze życie, że stało się jednym z obowiązujących stylów. Jeśli coś dobrze wygląda po 50 latach od wprowadzenia na rynek, najprawdopodobniej będzie wyglądało dobrze po upływie kolejnych 50. I właśnie dlatego ubieramy się jak nasi dziadkowie.